Hej, dzisiaj wyprawka na smoka. No haker nie da, to wiecie, kto nie da spokoju. I tam nie muszę mówić kto. What? Ej, ej, jeśli no nic nie zmieniło. Czekajcie, muszę coś zobaczyć. Widzimy się, jak będę na świecie. O, jestem. Ej, gdzie jestem? Ej, jak widzisz, jest wszędzie chodzenie ze smokiem. O! To wszystko, co mogłem zrobić. Jeszcze maksymalnie moc. Nie smokoku i to dytie. Gdzie chodzi Enderman? O. Pan Wosik Endu. Hej, to do mnie idzie! O! A masz Ender Dragon. O, fajnie, pełra, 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 a, pełra. Perełka. Hej, mamy trójząb. Testować. Oż ty! Ja cię mogę tym rzucać, ty wiesz, że to do mnie wraca. O ja cię, Ender! Przesadziłeś! Jen znowu koksna. A, trójząb straciłem. Straciłem trójząb i co teraz zrobić? A moja Enderman.
Ma cztery fory. Spokojnie, dajcie mi na waszego złego szefa, to nic wam nie zrobię. Au. Dawajcie, pokonujemy go! Oczywiście trzecie wyjście to na tradię. Ajajaj. Ne, ty wiesz, że nie tchórzyłeś? Chodź tu na ostateczny fat. Foot. No. Chodź tu na ostateczną walkę, smok. Ej, wasz szef to jest naprawdę taki... Au. Kulczak?
Tak, bo ja będę miała
Szkoda, że na tarczy nie mam cieni. No an.
kiszę będę miała.
Szaleństwo!
Mhm.
Zakończmy to! Ej, no jeden to nagadany takie rzeczy?
Jutro na pewno słodko. Jest pierogi, jest śmietana, jest makaron, jest.
No ty, ja ratuję twój dom.
Ale parę taki zupę ugotuję, takie nie wiem jaka jest tak. Ogonówkę ugotuję. No kupiłam dwie paczki.
No i wypada ty uczyć wszystkich oczywiście.
Które nam na levela.
Złaź, bo idę do łazienki, złaź. Ustaw między jedną łazienką i drugą i stoi.
Haha, nie mogę, co ja zrobiłem. Czy nie odrodzi? Czy to koniec? Tego jeszcze nie wiemy. To jest, a, coś się dzieje. Chłopie, coś ty zrobił? Idzie, ten to tego nie ma. <clears throat> No tak. Tak zawsze nie chodzuje, kiedy coś za nie zrobić. Jeśli myślicie, że to koniec, to nie wiem co. Normalnie trzy owce. Owiec nie ma zbyt dużo tutaj. No teraz chyba idę trochę rozmnożyć. Papa. Znaczy, papa.